Siema, siema, witam Was w kolejnym odcinku, gdzie układamy codziennie kostkę cztery na cztery metodą YAU. Yy, Scramble macie w opisie, jest to odcinek piąty, także zapraszam Was do oglądania. Już sobie kostkę kończę mieszać. Ok, kostka pomieszana, mamy na e, pierwszy rzut oka pasek, więc połączymy sobie go do centra. Zrobił nam się drugi pasek i też trzeci, więc bardzo przyjemnie. Yy, Teraz robimy sobie tą krawędź mm, niebieską, ok. Yy, Tutaj zieloną, zauważyłem. Yy, Zrobimy sobie pomarańczową i mamy już trzy krawędzie. Ok, teraz yy, pomarańczowa, zielony pasek, czerwony i brakuje niebieskiego. I zaczynamy od niebieskiego centra, czerwonego, zielonego i pomarańczowego na koniec. Teraz czerwona krawędź brakująca i mamy już crossa. Także tak, yy, dalej idąc, robimy slice'a, pierwsza krawędź, druga, trzecia, cofamy, robimy sobie tutaj, yy, łączymy tą krawędź z, z tą i musimy znaleźć yy, niebiesko-czerwoną, także wkładamy ją w odpowiednie miejsce, wrzucamy sobie bloczek i mamy dwie krawędzie, które robimy algorytmem, na pewno Wam znanym. Rozjedziemy sobie tą parę, żeby ją wrzucić na plecach. Teraz zielono-czerwona. Ok, teraz pomarańczowo-zielona. I yy, ostatnia z niebieskim. All Parity. Ok. Dobra. I P L Y. Także dziękuję za dzisiaj.